Instytut Fizyki Uniwersytetu Opolskiego zaprasza do studiowania na kierunku studia nauczycielskie fizyka i matematyka. Są to studia dwustopniowe. Pierwszy stopień trwa trzy lata. Po jego ukończeniu absolwenci nabywają uprawnienia do nauczania fizyki i matematyki w szkołach podstawowych. Drugi stopień trwa dwa lata i jego absolwenci mogą uczyć obu tych przedmiotów w szkołach ponadpodstawowych. Serdecznie zapraszam do studiowania na kierunku studia nauczycielskie fizyka i matematyka.